Jakiż to chłopiec piękny i młody. Jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtezi wody Idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, A on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, Pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze Pod tym się widzą modrzewim. Młody jest strzelcem w tutejszym Boże. Kim jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia, i drżysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać Twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Zawszeż po kniejach, jak sarna płocha, jak upiór, błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto Cię kocha, zostań się o ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka po środku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka. Jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, odpowie hardym łokosie. Pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie miary. Więcej się waszej obłudy boję, niż w zmienne ufan zapały. Możebym prośby przyjęła twoje? Ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku, piekielne wzywał potęgi, klął się przy świętym księżyca blasku. Lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj, strzelcze, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu. Za życia biada i biada jego złej duszy. Co mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka. Rączym wybiegom nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyka. A on sam jeden pozostał. Sam został z dziką powraca drogą. Ziemia uchyla się, grząska. Cisza wokoło. Tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą. Błędny kroknie się, błędnemi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie. O niesłychane zjawiska! Ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży bladej i zawoje. Skropione jutrzenki łeską, jako mgła lekka tak lekkie stroje obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanuci czule dziewica, po co wokoło świteziu wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wiecznicy, która cię zwabia w te Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy, I może jeszcze się śmieje. Daj się namówić czułym wyrazem, Porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, Tu będziemy razem, Po wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz, niby jaskółka chybka, Oblicze tylko wód muskać? Czy zdrów jak rybka, Wesół jak rybka, Cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w łożu srebrnej topieli, Pod namiotami zwierciadeł, Na miękkiej wolnych lilijek bieli, Śród boskich usnąć widziadeł. Wtem z zasłon brudzną piersi łabędzie, Strzelc w ziemię patrzy skromnie, Dziewica w lekkim zbliża się pędzie I do mnie woła – pójdź do mnie! I na wiatr lotne rzuciwszy stopy, Jak tęcza śmiga w krąg wielki, to znowu siekąc wodne zatopy, srebrnemi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu. I chciałby skoczyć, i nie chce. Wtem modra fala, prysnąwszy z brzegu, zlekka mu w stopy załechce. I tak go łechce, i tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie. Przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślepł bieży w głębinie nową zwabiony ponędu. Bieży i patrzy, patrzy i bieży niesie go wodne przestworze. Już z dala suchych odbiegł wybrzeży na średnim igra jeziorze. I już dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni, w pięknych licach topi oczy. Ustami usta różane goni i skoczne okręgi toczy. Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, co ją w łudzącym krył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska ach, to ta dziewczyna z podlasku! A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach biada jemu za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie. Lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe wirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie, niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc za zarzewie, nie ma czem zgasić gorąca. Słyszy to strzelec. Błędny krok niesie, błędnymi rzuca oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma i w aż do dna. Kręconym nurtem pochwyca, Roztwiera paszczę, odchłań podwodna, Ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni, Dotąd przy świetle księżyca Snuje się para znikomych cieni, Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze, On pod tym jęczym odrzewiem. Któż jest młodzieniec? Strzelcem był w Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem.